<laughs> To było dziwne.
Ale jestem zły. Ajajaj. Taki dobry mecz. My mogliśmy go wygrać, a ja, ci- ja zepsułem tą grę.
Mogliśmy, no. Jakbyś, jak ten. Jak, jakbyś yy, ze mną był do końca, to ty byś jednego złapał, ja bym złapał drugiego może i byłoby git.
Zepsułem A jeden totalnie. Po całości zjebałem. Ej.
Co jest?
Nie leci?
Co nie leci?
Nikt. Ha.
No nikt tu nie leci. Tu nikt, bo tu nic nie ma.
Spoko, spoko.
Tylko my wiemy, że coś jest.
Auto ten.
Gitara.
I motor tu u mnie. Chyba. Nie wiem, nie załadowałem się jeszcze ta. Oj, kurwa. Oho.
Co tam?
Słaby looting, straszliwie.
No u mnie też.
Mini czternaście to jest.
No ja właśnie wziąłem sobie. Hm. Ty weź mi jakieś naboje do strzelby, co? Jak będziesz miał.
Nie, nie mam strzelby tutaj.
Hm. To grubo. To naprawdę, to naprawdę słaby lód.
Hem. No. Hełm dwójkę tu mam, jak chcesz.
No zaraz podjadę autem do ciebie.
A sto pięćdziesiąt wystarczy pocisków. Kawa dwójka i hełm dwójka leży, co nie?
Mi tylko...
Mutanta tu mamy, jak chcesz też.
Mm, mam mini czternaście. Widzisz?
Dobra, a ja, ammo jest całe u mnie. <clears throat> Ammo nie potrzebuję. Teraz tylko jakiś tam. To ty?
Ja. I mam lusterk, lusterek boczny.
To chodź. O kurwa! <laughs> O, co tu się odkurwia, panie.
Podwieźć pana?
No nie, dobra, witam.
Jakiegoś żula z ulicy zbierać muszę.
<laughs> Ja pierdolę, no nie wierzę, kurwa. Ja się podleczę.
Masz?
Wiesz co mnie... Ta, mam, mam. Wiesz co mnie wkurwia?
No.
Że w mapie wszystkie klawisze, kurwa, działają.
No. Ty, czekaj, bo mam coś dla ciebie, chcesz?
O.
<laughs> Jak już jesteśmy. Zobacz, czy ci się przyda. Jak już takie manewry robimy tutaj. Wsiadaj, mordo. <laughs> Lecimy dalej.
A ja w mapie byłem, kurwa, i mi się klikło niechcący, nie?
No. Ja wiem. <clears throat> Mów, gdzie jedziemy. Drogą cały czas?
Halo.
W lewo. Na znacznik teraz. To przez bagna będziesz się teraz jechał.
No właśnie, chyba objadę je.
No to od lewej. Tu od lewej masz końcówkę bagien już. Jeszcze w lewo, jeszcze w lewo. No dobra, dobra, dobra. No i teraz już na znacznik. To jest prawie środek strefy. Zabudowania.
To jest środek strefy?
Prawie, no.
No to grubo.
No to mało brakuje. Biorę wysoki budynek.
Nielutowana.
Mhm. Kompensator do P M-ów. Potrzebujesz jakiegoś tego? Kolimatora czy coś?
No, jakiś celownik bym wziął lepszy.
To u mnie są.
Dobra.
Kolimat kolimatory.
Dobra, dobra.
Tutaj dwa na tym. Na Marku.
O, cześć mały. Kurde, widzisz, jaki ja jestem dobry. Oddałem ci mój sprzęt i nie mam sprzętu.
A czemu mi to oddałeś?
No, no pytałem, no jakbyś potrzebował.
Kurwa, no ale w takim momencie.
<laughs> No.
Fajkę tu masz.
Mam właśnie.
Wszystko. Też te pestki do strzelby?
Ta, no. Kurde.
Ale tupiesz, ja pierdolę, to słychać jak chuj. E, czemu zaskoczyłeś?
Bo chciałem.
Biorą się straszliwie. Wszystko widzę dookoła.
Tak?
Mojego budynku, no.
Sprawdzam trzysta sześćdziesiąt panoramę.
Ty, ja dalej hełmu nie mam, dobra. <laughs>
A tu nie było gdzieś?
Właśnie wziąłem. A w tym budynku ten? Byłeś? Tutaj w tym?
A, tam nic nie ma. Tak, tak tam, znaczy tam pestki tylko ci wziąłem.
A, dobra.
Kompensator do P M A chcesz?
Nie, po co mi? No powiem ci, to jest ciekawa strefa i... <clears throat> Dzięki.
Masz. Na dach z powrotem. Idę, siedzę na dachu, bo to jest taki murek fajny, że mogę się schylić zawsze, jak kogoś zobaczę.
Hmm.
Albo jak, albo jak ktoś mnie powali, to, to i tak nie mnie nie dobije, więc...
To ja idę trochę wyżej.
Co za broń jest w ogóle? A, S K S. Zresztą coś mam taki ale...
Tam samochód stoi w ogóle.
Ale to on się zrespił tam.
Właśnie nie wiem.
Mhm. Tam są pestki. Do strzelby.
Nie no, mam czterdzieści, chyba mi starczy.
Ja pięćdziesiąt biorę zawsze.
W magazynku mam jeszcze jedenaście, to, to liczy się? U, blisko.
W, w, tym, w tym mieście, w mieście. Początek miasta.
Mhm. No strefę mamy taką, powiem ci, dobrą nawet.
To był prawy środek, nie?
No. Może możemy tu siedzieć.
Dobra, ja... Ja się schowam na chwilę.
Mhm.
Nie będę tak cały czas wychylony biegał. Kucnę se tu.
Hm. Spokojnie jak na wojnie.
Tutaj mnie tam pierdolnie.
I znów spokojnie.
Co to leci? A, to... Auto?
Mhm. Ta, jadą do nas.
Do nas, no.
Powalony jeden. Tu za drzewem jest.
Wiem, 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 patrzę. Powalił mnie skara, dostałem w łeb.
No chłop ile dostał już?
No, ode mnie też dostał. No o.
Zabity, ja pierdolę. No ej, kurwa, dwa magazynki w niego wjebałem. Ej, to i trafiałem wszystko. Dostawał.
Ode mnie też dostał po głowie trochę, wydaje mi się.
Ale powaliłem tego jednego.
No.
Nie, ten bug jest chujowy mega.
No.
No serio.
Ja bym poszedł se po hełm.
Ja nie wiem, czy oni mają tyle.
No. Muszę sprawdzić, się inaczej nie dowiem. Skowyruj.
O, jak klewa. Co? K Klewa, klewa bym potrzebował. S K S-a przeładuję, kurwa. Widzę.
Chcesz lunetę szóstkę może?
Mam. Widzę. Nic. Nic nie widzę. Coś mają tam? Ma, ma kawa może? Ktoś z nich?
Yy, jest K F jeden, no.
To ja biorę.
Hełm rozwalony. A tutaj ten w ogóle nie miał hełmu. Nie wiem, nie, nie, nie kminię tego.
To, to zestrzeliłem mu pewnie.
No, możliwe. Dobra, ty no.
No padł na raz.
Mm.
Semka to był scope, czemu mi nie mówisz?
No, pytałem się.
Przecież szóstka.
A to ósemki, a, to ósemki chyba nie, nie mogą mnie zobaczyć, wiesz? W takim razie.
Następny, następny samolot leci.
No nie mieli tej, nie mieli kamizelki.
No. Nie mieli kamizelki? Była kamizelka.
Ale zbita.
Nie, no czysta była. Razem z plecak, obok plecaka.
Ej, ile masz apteczek?
Y, jedną.
To chodź tu do mnie. Albo dobra, idę do ciebie. O, ja już mam tutaj.
O, panie! Ty, u nas, przed nami zrzut.
Nie, bez sensu.
O.
Ma, mamy w chuj rzeczy, patrz kurwa. Chcesz, co chcesz kurwa?
No.
Chcesz, to masz kurwa.
Ty, a masz jakiś celownik może lepszy? Łe. W sensie jakąś czwór, czwór, czwórkę czy coś?
E, z, zos... A, no nie, to, to nie, tak to nie. Znaczy szóstkę tam wyjebałem u tego chłopa.
O nie. Bo zobacz, bo jak to to spadnie, to będziemy mogli sobie pyrkać ludzi.
A szóstki nie chcesz wziąć?
No mogę. Tam na dole jest?
No to muszę. Hmm? A przy tym pierwszym gościu.
Dobra.
Znaczy można byłoby tam podjechać.
Ta, tam, tam już lecą, tam już lecą typy.
Są tam, za skrzynką.
Wiem.
Pobity jeden. Oby tylko A W M nie, nie wziął. Powolony. Jeden.
Trochę dostał ode mnie.
Ta, ode mnie też jak biegł.
Wchodzę na dach tutaj do ciebie.
Znaczy, pff, oni się mogą podnieść.
Ale, ale no, no gdzieś tam w smoku będą, nie? Obiegnie.
Podniósł go w ogóle? Podniósł go. Ta, leczy się. Ja nie tracę ammo, bo mało mi zostało. Podniósł go?
Tak, za, kamień, kamień, kamień tutaj.
Oła, dostałem. Z lewej, lewa, lewa. Schodźmy z dachu, schodźmy z dachu szybko. Ja idę poszukać ammo sobie do innych budynków. Kurwa, i kewa znowu, ja pierdolę.
Uciekają. Jeden na pewno ucieka.
Czwórkę?
Będziemy musieli iść do nich. Co to za granat był? To był twój?
Ej, dojeżdżają nas. Dojeżdża nas.
Gdzie?
Plecy, ode mnie, mój budynek.
To był jeden. Na raz padł. Powalił mnie.
Kurwa, mówiłem, że zejść z dachu.
Nie jestem na dachu. Ej, musisz podejść tu szybko, bo ja tracę szybciej H P.
No spokojnie. Masz czym się leczyć?
Mhm. Musimy lecieć, nie?
Lipa w chuj. Ej, trzeba podjechać do tych budynków tutaj, chyba co?
No, trzeba, trzeba.
Albo nawet tu gdzieś, albo tu gdzieś, kurwa, bez różnicy. Tu. Kurwa, co tu się...
Mamy tu, au, mamy tu auto, nie?
Ta. Ej, kurwa, czekaj, poczekaj, daj mi sekundę jeszcze. Sekunda tylko. O, tak myślałem, że gdzieś tu widziałem.
Dawaj.
Strzelał do mnie. <laughs> Co za debil. <clears throat>
Mów gdzie.
Prawo od razu. Znaczy, no na znacznik, nie? Możesz się kierować. Widzi znacznik stąd, po prawej.
Nie, nie, nie widzę. A widzę, widzę, dobra, no.
No, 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 po prawej jest. No to na znacznik, nie? Prosto na znacznik, to ja budynek zaznaczyłem. Taki, w taki bardziej schowany. Też na początku tego miasta, ale bardziej schowany.
A tutaj tych jednych nie zamykałem, żeby nie słyszeli, jakbyśmy ten uciekali.
I panie, fuj, bo to mamy na plecach.
To. No, no, no ja też widzę.
Już widzę.
I na blisko tłumik mamy.
Tak, słyszałem.
Tam biegną.
Jak znajdziesz hełm, to ja chętnie.
Chodź się lutować. Nie, nie szokiem tylko.
Znalazłem. Co prawda jedynkę, ale zna. Cio, cio. Bo myślę, że ktoś tupnął na ten. Ale chyba nie. O, kolejny zrzut tu spada obok. Popatrzę plecy.
Gdzie tak, gdzie ten tłumik, kurwa? Centralnie stąd słyszę tłumik, ale gdzie on jest? Musi być gdzieś pod górką. No, tu jest. Pod górką w tym miejscu.
No.
A, chowam łeb, wyjebane.
Ja se... O, tam o, biegnie typ, do samochodu wsiadł.
Tylko, że...
I chyba dojeżdża typa, bo tam smoke jest.
Blisko!
Biega ktoś, no.
Tutaj, te schody.
Patrzę dół.
W tym budynku jest.
Mhm, to blisko.
Widzę.
Patrz, czy nas nikt nie podjeżdża z innej strony. Auto jedzie tylko. Na górkę jedzie. To ty rzucasz te granaty?
Tak.
Mhm.
O, wyszli.
Schowaj, schowaj. Oj. Pomóc ci tam? Mamy, mamy minutę.
Mam ich na dystans.
Jeden jest tam za murkiem. O, po, no, a mnie też powalił.
Powalony jest jeden.
To jest jakiś dramat.
Ja się leczę, cio.
E, nie uleczysz mnie. Ale ta gra jest...
Cio! Idzie, biegnie. Wiem go. Odejdź, odejdź, odejdź. Tu od lewej biegnie. I po prawej dalej jest jeszcze za nim był, białym bieg koleś, kolega.
Mhm. Tutaj do domku bieg. Strefa jedzie.
Tam na daleko po prawej.
Typ moja dwunasta.
Widzę.
Ja powalony znowu, nie? Czwarty raz w tej grze. Wychyla. Aj.
Nie, nie miałem szans, ja nie miałem życia i nie miałem w ogóle, kewa miałem z Iwana.